Jeżeli oglądasz ten materiał, to prawdopodobnie chcesz dowiedzieć się, czy daytrading w ogóle ma sens. Albo już jesteś daytraderem, tylko starasz się być zyskownym, bądź już jesteś zyskownym, bądź sporo straciłeś i chcesz dowiedzieć się, czy są jakieś osoby, które jednak może nie tracą i tak dalej, i tak dalej. Niezależnie do której grupy osób się zaliczasz, chciałbym Cię przywitać bardzo serdecznie na moim kanale. I uczulić również na to, że wszystko to, co tutaj powiem w tym materiale, będzie bazowane na moim doświadczeniu. Jest całkowicie subiektywne. W poprzednim materiale już tłumaczyłem mój punkt widzenia na generalnie obiektywizm w kontekście opowiadania czegokolwiek o tradingu i raczej w niego nie wierzę. W sensie po prostu uważam, że każda opowieść o tradingu, o swoich pozycjach, o swoich doświadczeniach na rynku powinna być traktowana w stu procentach subiektywnie i przedstawiana w stu procentach subiektywnie. W ogóle nie uważam, że obiektywizm jest w stanie istnieć w momencie, kiedy mówi o nim człowiek i człowiek stara się ten, to stanowisko, jakby ten koncept filozoficzny używać do opisywania czegokolwiek, co on postrzega. No, trochę to zaprzecza samemu sobie. Niemniej jednak odchodząc już od dywagacji czysto filozoficznych, um, chciałbym w tym materiale poruszyć przede wszystkim jeden bardzo ważny temat. Po pierwsze, temat, który poruszałem już poniekąd w poprzednich materiałach, w których mówię o tym, ile osób traci i tak dalej, i tak dalej, ale trochę od innej strony. Trochę chciałbym przedstawić pewnego rodzaju realia i swoją przygodę i powiedzieć wam szczerze, tak całkiem szczerze, jakbyśmy po prostu sobie siedzieli i gawędzili gdzieś, nie wiem, przy, przy, przy jakiejś dobrej kawie, przy jakiejś dobrej herbacie. Jak wyglądało to u mnie i z jakimi rzeczami zmagałem się i zmagam się w dalszym ciągu. Więc potraktujcie ten odcinek jako czystą, nie chcę powiedzieć spowiedź, bo to takie pejoratywne słowo, ale jako takie, taki czysty pamiętnik, w którym sam do siebie, ciężko by było, żebym mówił to do kogoś innego, bo mamy pust, siedzę w pustym pokoju, natomiast w którym po prostu zbieram swoje myśli. I będąc z wami szczerym, ja w samym Forexie siedzę od dwóch lat. I powiem wam, że te dwa lata to były dwa lata przepełnione największymi zmianami nastroju w stosunku do całego w ogóle, całej spekulacji i całej giełdy, jaką, jakiego kiedykolwiek doświadczyłem. W jednym z ostatnich również gdzieś tam kiedyś materiałów wspominałem, że w ogóle cały świat otwierania jakichkolwiek pozycji na rynku został mi przedstawiony w momencie, kiedy poznałem Bitcoina i wtedy wszyscy mówili tam w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym roku coś takiego, że, że Bitcoin będzie bardzo mocno wzrastał. I tak oto straciłem, znaczy na początku zarobiłem, a później straciłem pieniądze i, i to był moment, w którym mimo wszystko jakoś ta jazda emocjonalna nie była jakoś taka mocna, bo, bo po prostu nie, nie chodziło tam o jakieś pieniądze, które, które bardzo mocno by coś dla mnie znaczyły. Nie żebym był wtedy, nie wiadomo, <laughs> jak bogaty, bo absolutnie nie. Natomiast chodzi po prostu o to, że zdawałem sobie sprawę, że to może być po prostu czysty hazard w tamtym wypadku. I dążę tym, tą opowieścią do tego, żeby pokazać wam, że dopiero kiedy zacząłem brać to na poważnie, dopiero kiedy wgłębiłem się w świat day tradingu, dokładnie instrumentów finansowych tutaj w postaci właśnie Forexa i w postaci handlu na różnicy walut, czyli na przykład tutaj na euro-dolarze, który jak wiecie jest moim ulubionym tutaj instrumencikiem, no to dopiero wtedy dostałem największy wpierdziel od, od rynku, od jakby różnych pseudo-guru, od w ogóle taki wpierdziel informacyjny. Zacząłem łapać się wszystkich możliwych informacji i tego, kto będzie w stanie mi coś przedstawić na tyle sensownego, że będzie to do mnie uderzać i będę rozumiał, co się wydarza. Będę rozumiał to, co widzę. I pech chciał, jak w przypadku wielu ludzi, zacząłem oczywiście od wszelkiego rodzaju patternów, od wszelkich, wszelkiego rodzaju wskaźników, których nałożyłem sobie sto tysięcy, żeby była jasność. Ja sam osobiście znam na przykład jedną traderkę, która korzysta tylko i wyłącznie z średnich kroczących, jest swing traderką i naprawdę ma fajne osiągnięcia. Tylko trzeba pamiętać o tym, że żeby rozumieć, żeby w ogóle korzystać z danego wskaźnika, trzeba rozumieć, dlaczego coś się może wydarzyć. A to, że wskaźnik nam pokaże jakieś przecięcie i tak dalej i, i myślimy, że to może być takie proste jak wyświetlenie buy and sell, no to niestety bardzo szybko rynek to zweryfikuje i stracimy większość pieniędzy niestety. No i też oczywiście na samym początku tak też myślałem, że tak to działa, że przecież to jest takie proste, że odkryłem Amerykę, że wystarczy mi piętnaście wskaźników, które się gdzieś tam połączą i tak dalej i koniec końców <laughs> jakoś, jakoś to będzie. No i jakoś to nie było. Na szczęście cały czas bazowałem na koncie demo. Ja wiem, że to jest taki temat, który jest tutaj w polskim community tradingowym bardzo mocno taką tematyką, uważam, um, wzbudzającą wiele kontrowersji. Natomiast moim zdaniem w dalszym ciągu będę to podtrzymywał. Konto demo to jest najlepsze, co mi się przytrafiło, bo jak myślę sobie, ile bym pieniędzy stracił wtedy, to, to po prostu za głowę chcę, chciałbym się złapać i prawdopodobnie bym dalej już tego nie robił. Więc tutaj jakby, żeby była jasność. To było cały czas wtedy na koncie demo. I moi drodzy, po tym pół roku tak naprawdę, kiedy oglądałem te wszystkie kanały na YouTubie, w których i skakałem z wskaźnika od wskaźnika, który wiadomo miał sto pięćdziesiąt tysięcy win rate'a, procentów i tak dalej, zacząłem dopiero rozumieć, że to kompletnie nie ma sensu. W sensie zacząłem rozumieć, że ja nie wiem, co ja robię. Po prostu. Ja nie wiem, co ja robię. Ja nie rozumiem, dlaczego coś ma się wydarzyć. Nie rozumiem, dlaczego rynek się porusza, tylko myślę w taki sposób bardzo wręcz prześmiewczy i w sposób bardzo arogancki podszedłem do tego wszystkiego i stwierdziłem, że nie, no przecież co to tam, nie? Ja na pewno jestem lepszy niż reszta i na pewno mi się uda. No, jak możecie się domyśleć, stało się całkowicie odwrotnie, więc tak oto skakałem od strategii na strategię, chociaż, to Boże, ja nawet wtedy nie rozumiałem, co to jest strategia. Ja skakałem z wskaźnika na wskaźnik, później dopiero zacząłem gdzieś interesować się, czym jest price action, bo ludzie zaczęli mówić o tym, że w sumie price action to jest, to jest najlepsza rzecz do zrozumienia tego, co się wydarza i tak dalej, i tak dalej. No i tak oto trafiłem na pierwszą grupkę. Tak oto trafiłem na pierwszą grupkę tradingowo-spekulacyjną, można powiedzieć, prowadzoną przez, już nie będę mówił kogo, natomiast była to grupka zagraniczna. No i teoretycznie tam też były jakieś sygnały i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jak dziewięćdziesiąt procent takich grupek, niestety była to grupka złożona z osoby, która również nie miała pojęcia, co robi, natomiast była na tyle cwana, że w jakiś tam sposób udało się jej to chwilę prowadzić. Natomiast sumując jakby te wszystkie sygnały i tak dalej, to tam gówno z tego wychodziło. Niczego się tam nie nauczyłem. Ona sama też tradowała na zasadzie sto tysięcy właśnie, sto tysięcy wskaźników i może się czasem coś uda. Co oczywiście w ogóle jest trochę definicją tradingu, że może się czasem coś uda. Natomiast sęk w tym, że, że jakby właśnie paradoksalnie całkowicie odwrotnie ta osoba chciała tą rzecz przedstawić. Czyli wiecie, on jest najlepszy, on wszystkich wszystkiego nauczy i tak dalej, i tak dalej. No, na szczęście nie była to grupa za jakieś ogromne pieniądze. Tak też oto po jednym miesiącu uczestniczenia w tego typu cyrku doszedłem do wniosku, że aha, to również nie tędy droga, więc kolejny moment aha wystąpił. Um, I o tyle to było ciekawe doświadczenie, bo zacząłem się w ogóle zastanawiać, skoro tyle momentów aha występuje, czyli tak, po pierwsze, najpierw te wszystkie wskaźniki do kosza. Później price action, no to jeszcze, to rzeczywiście, to zaczęło jakoś coś mi tam, jakoś to zaczęło mieć sens. Później te wszystkie grupki do kosza.
No i zacząłem trafiać rzeczywiście na już trochę bardziej youtuberów, którzy gdzieś tam mieli jakiś credit score, to znaczy w takim kontekście, którzy gdzieś tam rzeczywiście utrzymują się dosyć długo, rzeczywiście starają się jakąś tą wiedzę przedstawić trochę inaczej, nie prezentują Lamborghini i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i rzeczywiście zacząłem gdzieś tam w to wsiąkać troszeczkę bardziej. Natomiast w dalszym ciągu nie miałem usystematyzowanej drogi, ustrukturyzowanej drogi, w ten sposób może po prostu, w taki sposób, jakbym po prostu nie miałem jasnej ścieżki, jakbym miał to robić, co bym miał robić, nie rozumiałem, co się wydarza i tak dalej, i tak dalej. I coraz bardziej dochodziło do mnie, że ja rozumiem, dlaczego wszyscy mówią, że to jest scam. Bo prawda jest taka, że forma, w jakiej mi to zostało przedstawione, to był scam. W sensie wszyscy ci ludzie, którzy mi mówili, jakie to jest proste i w ogóle i wskaźniki i tak dalej, wystarczy gdzieś tam wejdź sobie na moją grupkę i wszyscy cię wszystkiego nauczą. E, wszyscy ci ludzie, ja najchętniej jakbym miał kasę i jakichś, nie wiem, prawników i kancelarię, to bym wytoczył im taki kurwa proces, że naprawdę chciałbym, żeby... Nie, nie chcę tu nikomu źle życzyć, ale po prostu chciałbym, żeby poczuli smak własnej broni i jak to jest korzystać z czegoś, korzystać jakby, jak to jest u, używać tak mocnej dezinformacji dla własnej korzyści. I bo, bo, bo naprawdę ilość syfu, która mi została przedstawiona, w sensie ja wciągnąłem się w temat, który okazał się, że w ogóle te wszystkie rzeczy, które zostały mi przedstawione, że to jest wszystko kłamstwo. Że to jest wszystko kłamstwo. Później zacząłem interesować się tymi statystykami. Ostatni materiał polecam zresztą, w którym sprawdzam, czy mówię o tych badaniach i tak dalej, również całkowicie subiektywnie, o tym, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób traci i tak dalej, i tak dalej, inne tego typu pierdolety. Nieważne. Co jest natomiast ważne, to to, że po czasie zaczynam, zacząłem rozumieć, że nikt mnie tego nie nauczy. Po czasie zacząłem rozumieć, że nikt mnie tego nie nauczy. Że to nie jest tak, że ja sobie usiądę, kiedy chcę, że to zacząłem rozumieć, że jakim głupim człowiekiem byłem, a raczej nieświadomym, może to jest lepsze słowo, w momencie, kiedy myślałem, że będę w stanie bez w ogóle żadnego przygotowania, bez żadnej wiedzy, jak to wszystko działa, będę w stanie spekulować na przykład na eurodolarze, na którym może spekulować każda osoba na świecie, tak naprawdę mająca dostęp do jakiejkolwiek aplikacji brokerskiej i tak dalej, na której spekulują wielkie instytucje, która tak naprawdę jest, no nie ma się co oszukiwać, walutami zarządzają banki centralne i tak dalej, więc wiadomo, kto tym steruje.
I dopiero po czasie zacząłem rozumieć, że jak zabawnym było to, że ja myślałem, że ja z, z jakimś wskaźnikiem będę w stanie być profitable, być zyskowny w walce z na przykład jakimś bankiem centralnym na rynku. Bo trzeba powiedzieć jasno, kochani, e, kochani w ogóle, <laughs> jak to powiedziałem, ko- kochani. <laughs> Moi drodzy, to brzmi zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Um, sęk w tym, że, że, że po prostu no, no sami widzicie, jak to brzmi, nie? Wskaźnik jakiś darmowy z internetu, do którego każdy ma dostęp, kontra, e, kontra bank centralny, jakby, wiecie, znowu, na wolnym rynku, wolny rynek i tak dalej. Tutaj wszyscy mamy te same, jakby wiecie, zasady, chyba że mówimy o insider tradingu i tak dalej, innych pierdoletach. Natomiast ostatecznie rzecz biorąc, wszyscy chcemy przewidywać przyszłość. Wszyscy chcemy wróżyć i przewidywać przyszłość. Wróżyć, bo nie, i nieważne, czy jesteś spekulantem, który bazuje na, na analizie fundamentalnej, czy spekulantem, który bazuje na analizie technicznej, bo trzeba pamiętać, ja rozróżniam, w sensie dla mnie każda osoba chcąca zarobić na rynku jest spekulantem, bo chce przewidywać przyszłość. Dla mnie spekulant to jest osoba, która chce przewidzieć przyszłość dla własnych korzyści. Tutaj natomiast nie, nie, nie interesuje mnie rozróżnianie tutaj na, w, w kontekście, czy korzystasz z analizy technicznej, fundamentalnej, czy w ogóle masz to wszystko w dupie i patrzysz na fazy księżyca. Totalnie dla mnie wszyscy i tak wchodzą do jednego wora o nazwie wróżki i przewidywanie przyszłości. Jeżeli ktoś chce, zapraszam do dyskusji w komentarzach, że da się zarobić na rynku nie przewidując przyszłość. O, komentarze otwarte, zapraszam. Natomiast wydaje mi się, że no niestety, przynajmniej, może nie wiem, może ja się mylę, może ktoś ma taki sposób, to serdecznie z chęcią go przyjmę. <laughs> Jak zarabiać na rynku nie przewidując przyszłości, czyli nie, nie przewidując wydarzeń, które będą miały miejsce. Jak zarabiać wstecz. O, wszystkim tym z kamerą by się takie coś przydało, nie? W każdym bądź razie to wtedy zaczęło do mnie dochodzić, zaczął do mnie dochodzić fakt, że albo zmienię coś w swoim myśleniu, albo zacznę, wiecie, zmieniać sposób, w jaki rozumiem to, co się wydarza na rynku i w jaki sposób rozumiem to, co się dzieje na rynku, albo po prostu będę non-stop tracił czas. I trochę mnie już zaczęło irytować tracenie czasu. Fizycznie tracenie czasu, bo moi drodzy, to żarty żartami, ale ja naprawdę już wtedy poświęcałem godziny, godziny na to, żeby nauczyć się tego wszystkiego.
I wiecie, najzabawniejsze jest to, że takich materiałów jak tutaj, który ja wam, w którym ja wam otwarcie mówię o swojej przygodzie, jest naprawdę mało, bo niestety za dzisiaj wokół tego zrobiła się taka otoczka ludzi, którzy chcą po prostu na tym zarobić. Nie na rynku, tylko na samym gadaniu o tym, że to jest fascynujące, że po prostu jest naprawdę... Mi ciężko było znaleźć takie materiały, w których ktoś tak po prostu by powiedział o swojej przygodzie z tym wszystkim, nie? Tak po prostu, ale nie osoba, która tam była parę dni, nie? Tylko po prostu, która konsekwentnie nad tym działa. I tak też oto zacząłem interesować się konceptami I C T, które można znaleźć właśnie oczywiście za darmo, całkowicie na YouTubie znowu. Gdzieś tam zostały mi przedstawione. One pamiętam i, i po prostu zacząłem wsiąkać w całą tematykę. Zobaczyłem ilość wiedzy, która jest dostępna za darmo i tak dalej, i tak dalej. No i rzeczywiście gdzieś tam tą wiedzę zacząłem wchłaniać. No i jakże się zachłysnąłem ilością tej wiedzy i zrozumiałem, że no tak, jakby ma to sens, w sensie no jeżeli chcę spekulować i już przewidywać przyszłość, to wypadałoby, żebym rozumiał, kiedy co się dzieje i dlaczego się coś może stać. I nie bez przyczyny mówi się o sesjach nowojorskich, londyńskich i tak dalej. Po prostu zrozumiałem, że wbrew temu, co mówiła taka duża, duża część osób, które tak najmo-, którzy tak najgłośniej krzyczą, że to wszystko nie ma sensu, to jest wszystko i tak nieważne, kupuj albo sprzedaj, ważne kiedy wyjdziesz i tak dalej, i tak dalej. Nie musisz posiadać żadnej wiedzy. Gdyby trzeba było posiadać wiedzę, to profesorowie ekonomii byliby najlepszymi traderami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wcale nie jest tak, że nie ma profesorów ekonomii, którzy nie są dobrymi traderami, bo to jest oczywiście głupota, żeby tak stwierdzić. Napiję się tylko wody z jakże fantastycznej butelki. Natomiast sęk w tym, moi drodzy, że e, takie stwierdzenia ogólne, w których chcemy tak jasno nazwać rzeczywistość, bardzo szybko one się rozmywają w przestrzeni, w eterze. To jest bardzo szybko się to e, ulega to destrukcji w momencie, kiedy, kiedy no niestety, ale rzeczywistość to po prostu zaczyna weryfikować. Co to znaczy i co chcę powiedzieć? Moi drodzy, sęk w tym, że ja tak wielokrotnie zostało mi przedstawiane to, że ja nie potrzebuję się niczego uczyć, tylko że to jest po prostu wszystko prawdopodobieństwo, że ja w ogóle nie zrozumiałem, czym jest to prawdopodobieństwo. Tylko myślałem, że aha, dobra, to to jest nie, praktycznie jak rzut monetą. Natomiast później, kiedy zacząłem się interesować już samymi treściami właśnie, nie wiem, Marka Douglasa, Larry'ego Williamsa i tak dalej, ludzi, którzy naprawdę zjedli zęby na psychologii tradingu i tak dalej, to zacząłem rozumieć, że, że to wcale tak nie jest, że owszem, wiedza, która jest podawana w uniwersytetach, na uniwersytetach, wiedza, która gdzieś jest wiedzą w kontekście ekonomii, jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, księgowości i tak dalej, że dobra, może to rzeczywiście mi się nie przyda, ale wiedza, którą ja mogę posiąść obserwując rynek, obserwując to, co się wydarza na rynku, to jest inna para kaloszy. I tu nastąpił, moi drodzy, największy moment aha, po raz kolejny. Czyli zrozumiałem teraz, że to nie jest tak, że ci profesorowie nie są najlepszymi traderami, bo generalnie w tradingu nie trzeba mieć wiedzy. Nie, tylko po prostu oni mają inny rodzaj wiedzy. I to jest rzecz, która najbardziej do mnie uderzyła w momencie, kiedy zacząłem oglądać wszelkiego rodzaju koncepty I C T i tak dalej, bo tu nie chodzi o sam koncept w ogóle smart money, bo, bo to gdzieś tam dla mnie jest takie wyświechtane, tylko tu chodzi o po prostu o samo obserwowanie ceny. I w moment, w którym ja zrozumiałem, że teraz pierwszy raz ktoś mi przedstawia koncepty, które nie, w których nie chodzi o to, że coś mi pokaże buy i sell, tylko w których chodzi o to, żeby po prostu umieć rozpoznać w ogóle, gdzie można kupić tanio, a gdzie można sprzedać drogo i w którym momencie chcemy się całkowicie z tej transakcji wycofać. I ktoś powie, no brawo Sherlocku. Ja mu powiem, dobrze, tylko pokażcie mi materiał. Pokażcie mi zbiór materiałów, w których ktoś jasno pokazuje, jak można przeanalizować wszystkie timeframe'y, jak zbudować koncept, dzięki któremu jasno będziemy w stanie antycypować konkretne wydarzenia i na bazie przesłanek konkret-, podejmować konkretne decyzje. Bo wszyscy są cwani, bo każdy jest najmądrzejszy w tradingu. Każdy jest najmądrzejszy. Każdy wam powie tak i koniec. Ja staram się podchodzić do tego z innej strony. Ja staram się powiedzieć tak, bo tak uważam na ten moment, ale nie mam zielonego pojęcia, jak będę o tym myślał za rok. Moi drodzy, po dwóch latach studiowania tak naprawdę tych konceptów, setkach zapisanych stron, czy to elektronicznie, czy to w takich journalach moich, bullet notesach, obserwowania rynku, po, moi drodzy, nie wiem ile to będzie, to już będzie, nie wiem, kilka tysięcy godzin, nie wiem ile to jest godzin, kiedy ja siedzę przed wykresami, nie wiem, nie jestem w stanie wam powiedzieć. Ja każdego dnia mam moment praktycznie teraz, aha. Ja każdego tygodnia i każdego miesiąca dalej doświadczam momentów, w których sobie myślę, to wszystko nie ma sensu. Moi drodzy, po dwóch latach, rozumiecie? Po dwóch latach To już nie brzmi tak sexy, nie? To już nie brzmi tak atrakcyjnie, żeby teraz każdy leciał i po prostu, wiecie, każdy sobie e, la jak Lambo i zajebiście, nie? Patrz, patrz, co, patrz, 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 co ci trading da, nie? Pa, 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 pa. To, nie, to już nie brzmi tak fajnie, że koleś siedzi od dwóch lat, napierdala coś po prostu tak, że to głowa mała, bo ja jestem osobą, która jest naprawdę, jak ja się na czymś zafiksuję, to dopóki tego nie ogarnę, to będę ciorał, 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 ciorał i ciorał. Mimo że tu straciłem kasę, tu mnie wyjebali w jakiej, na jakiejś grupie i tak dalej, to będę ciorał, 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 ciorał coraz dalej. Moi drodzy, i powiem wam szczerze, po tych dwóch latach ja dopiero teraz zaczynam w ogóle to jakoś wszystko zbierać do kupy. Czy to znaczy, że ja wiem, co robię? <laughs> Kurwa nie. Nie, moi drodzy. Piszecie do mnie, pokaż, nagraj Killzone'a, pokaż coś tam, powiedz, moi drodzy. Ja z chęcią to będę dalej robił gdzieś tam pewnie na YouTube Shortsach, bo, bo TikToka, no z TikTokiem na razie się nie mam zamiaru przepraszać. Natomiast pamiętajcie, że to jest to tylko, w jaki sposób ja widzę rynek. Ja nie mam złotej strategii, ja nie mam złotego grala, ja nie mam tego, w jaki sposób, wiecie, ja, ja nie wiem, co się wydarzy. Moja analiza, moje momenty aha, to jest to, że widzę, dlaczego coś się kiedyś wydarzyło i mam nowe rzeczy, które mogą sprawić, że jestem w stanie antycypować pewne wydarzenia z większą skutecznością, ale czy one będą miały taki wynik, jaki sobie życzę? Nie mam zielonego pojęcia. To, o czym mówiłem w poprzednim materiale. Nawet jeśli mamy monetę, i to są słowa Marka Douglasa, nawet jeśli mamy monetę, która będzie wyważona tak, że w siedemdziesięciu procentach przypadków wypadnie reszka, to czy wiemy, jak konkretne wyniki tego rzutu się ułożą? Nie. Czy wiemy, że ten konkretny rzut to będzie reszka? Nie. Bądź orzeł? Nie. Mamy tylko świadomość, że mamy na to siedemdziesiąt procent szans. I to był kolejny moment u mnie, aha. To był kolejny moment, w którym zrozumiałem, no tak. Czyli wynik tego, co dzisiaj zrobię, nie ma kompletnie, kurwa, znaczenia. Problem polega tylko na tym, żebym trzymał się jednej statystyki. Problem polega tylko na tym, żeby trzymać się jednego modelu. Bo ilu traderów jest w stanie trzymać się jednego modelu, nie łapać się wszystkiego, czego widzą i nie skakać z prawdopodobieństwa na prawdopodobieństwo. Ilu traderów, day traderów jest w stanie mieć jeden model, jedną strategię z określonym prawdopodobieństwem, które jeszcze będzie się wahać cały czas, bo to jest jasne. Ale po prostu ilu traderów będzie miało tą świadomość, że będzie, że wie, jak wygląda ich setup. Oni zdają sobie z tego sprawę.
I będą korzystać tylko z jednego setupu, żeby nie, wy, nie wy, po prostu nie wystawiać się na nowe prawdopodobieństwo. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to nawet jeśli korzystasz z kilku setupów, to żeby rozumieć, jak to wszystko działa w takim samym kontekście. Kolejnym momentem aha dla mnie było to, że zrozumiałem, że nikt za mnie tej roboty nie odwali. Tak samo jak nikt za was nie pójdzie na siłownię. Tak samo jak nikt za was nie odwali waszej roboty. Nikt za was nie osiągnie sukcesu. Moment, w którym generalnie straciłem ze swojego grona dziewięćdziesiąt procent ludzi, <laughs> paradoksalnie, śmiałem się z coachy, którzy zawsze mówili o tym, że, że, że wiecie, ludzie w waszym środowisku i tak dalej, musicie się odciąć. Moment, w którym po prostu nie, nie, nie chciało mi się spotykać z ludźmi, którzy nie chcą rozmawiać na tematy, które mnie interesują, to jest moment, w którym zrozumiałem, że aha, no tak, no czyli teraz właściwie to zostaję trochę z tym sam. Kolejna sprawa jest taka, że tak samo jak w różnych przyjaźniach i tak dalej, moi drodzy, jeżeli ktoś czeka tylko na to, żebyście wy, wy osiągnęli sukces i jest takim sępem, który krąży wokół was, to naprawdę to też nie ma sensu. Ale dobra, to, to już schodzę na inne tematy. Po prostu chodzi mi o to, że widzicie, ta ścieżka, w której ja się tych rzeczy uczę, miała bardzo dużo różnych rzeczy. Miała momenty, moi drodzy, w których ja po... Nie, nawet nie zliczę, ile razy ja już miałem to rzucić w cholerę, ile razy już miałem tak dość swojej narzeczonej opowiadałem, że po prostu rzucam to wszystko, że, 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 że koniec, że po prostu ile czasu na to zmarnowałem. <laughs> Drodzy, ilość sytuacji, w której ja miałem takie momenty, jest przytłaczająca. My, ja, my tu mówimy, moi drodzy, o momentach, w których ja już naprawdę myślałem, że to wszystko serio to jest scam i to nie ma sensu. Że, że nie ma ludzi, którzy zarabiają na rynku. I takich momentów było bardzo dużo. Powiem wam więcej. Mimo że w tamtym roku pod koniec, kiedy jak gremlin po prostu siedziałem i napieprzałem materiały tam właśnie od I C T i tak dalej, jak gremlin po kilka godzin obserwowałem rynek, gdzieś tam w piwnicy, dosłownie jak gremlin. Eee, no nie byłem w piwnicy, ale rozumiecie porównanie. To i, i udowodniłem sobie, że potrafię zrobić pięćdziesiąt procent na przykład w przeciągu trzech miesięcy w momencie, kiedy będę siedział cały czas nad rynkiem. To wtedy właśnie zrozumiałem, że Są ludzie, tylko którzy to potrafią. Tylko są wybitni psychologicznie. I to był moment, w którym zrozumiałem, że to, to nie jest tak, że wy musicie też poświęcić jakby inaczej. Właśnie to jest tak, że musicie i poświęcić ogromną ilość czasu na to, żeby zrozumieć swój setup i patrzeć, jak on się wydarza na rynku, żeby zdobyć bardzo dużą pewność siebie, ale też zrozumiałem, że potrzeba bardzo dużej ilości czasu, żeby swoją psychikę utwierdzić w myśleniu, że to wszystko jest prawdopodobieństwem i żeby to na nas nie wpływało destruktywnie. Moi drodzy, to będzie na tyle w dzisiejszym materiale. Ja wiem, że konkluzji tu nie ma za wiele w takim kontekście odpowiadając na to pytanie z głównego materiału. Natomiast chciałbym, żeby, znaczy głównego materiału, z tytułu tego materiału. Natomiast chciałbym, żeby ten materiał był takim materiałem, w którym każdy może znaleźć coś dla siebie i w którym każdy sam sobie na to pytanie odpowie. Obecnie, zamykając to tylko klamrą, wracam do stanu, w którym byłem w poprzednim roku, mimo że początek tego roku był dla mnie również ciężki, jeśli chodzi o naukę i jeśli chodzi o, o to, żeby zrozumieć w ogóle to, co się wydarza. Obecnie przeżywam więcej momentów aha niż hmm. I obecnie mam nadzieję, że będę w stanie jeszcze, jeszcze bardziej się temu poświęcić i jeszcze bardziej osiągnąć jeszcze lepsze rezultaty. Na ten moment, moi drodzy, was wszystkich żegnam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Yo!